Witam Was w kolejnym vlogowo, troszkę się pozmieniało. Na przykład tak ściana taka. Poprzyklejałem płyty, na których mi najbardziej zależy i szkoda mi ich wyrzucić. Jak na przykład A M, płyta na A M D K sześć, jakaś karta graficzna stara, nawet nie wiem, co to za karta graficzna. Mm, tutaj mam płytę na Pentium dwa, Soltech płyta stara, fajna soldermaska złota, nie wiem, czy to tak ładnie widać. Ogólnie pójdziemy teraz polatać trochę dronem. Zobaczę, jak się dron sprawuje, bo jeszcze nie latałem o tej porze roku. Spokojnie, mam uprawnienia, chyba na A jeden i na A trzy podstawowe. A więc wychodzimy na zewnątrz. Idę właśnie w miejsce, gdzie to będę trochę nagrywał i szczerze mówiąc ciężko się idzie, bo się nogi zapadają. Wziąłem drona, statyw, spróbuję coś fajnego nagrać, a teraz idę dalej. No normalnie prawie po kolano. Uff, jeszcze z kilometr i jest gitara. Jak widać, balon przelatuje tędy. Także na tle balonu sobie nagrywam vlogowo, serwisowo i zaraz wystartujemy dronem. Znalazłem jakąś szmatę i z tej szmaty spróbujemy wystartować. To jest ta szmata właśnie. Może się uda. Nie mogę nagrać, nie wiem dlaczego, nie wiem, czy będzie to widać, ale nie mogę nagrać materiału. Coś się zawiesiło.
Dobra, jestem z powrotem. Jeśli chodzi o drona, no to zaparowało mi szkiełko. Nic nie było widać, niestety, na pierwszym materiale. Jeszcze miałem dodatkowo awarię karty pamięci. Nie chciało mi nagrywać. Może dlatego, że wcześniej był na niej Linux i zapomniałem jej sformatować. Tak bywa. Ale coś tam nagrałem. Jeśli chodzi o drona, yy, to jest Fimi A trzy. No i powiem wam, że ostatnio ma taki problem, że wyszukuje dziewięć satelit i to dziewięć stoi. Dopóki go nie podniosę, nie przeniosę minimum te pięć sześć metrów od tego miejsca, gdzie go uruchomiłem, zaniosę go z powrotem i wtedy łapię piętnaście satelit. Wszystko działa. Nie wiem, dlaczego jest taki problem, pewnie coś z oprogramowaniem, nie mam pojęcia. Teraz pytanie do Was. Czy byście chcieli taką serię na odcinku luźnych, może nie napraw, a eksperymentów? Bo ciągłe naprawy mogą nudzić. Zrobię i diagnozę płyty głównej, tam jeden widz się cały czas o to pyta. Będzie spokojnie taki odcinek, jak to zrobić dokładnie i co mówią napięcia. Ale jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, bo chcę, żeby się trafił odpowiedni laptop, żeby był martwy i będziemy go ożywiać po kolei, no i sprawdzać, co się dzieje. Musi być mocno nieżywy. Zrobimy sobie tak, na pewno, spokojnie. Czekam jeszcze na tą paczkę od sapera. Ciekawe, kiedy przyjdzie. Zobaczymy, też sobie nagramy z tego fajny odcinek, żebyście mogli obejrzeć. Jeszcze planuję kupić starą kamerę. Za stówkę mi się taka fajna trafiła. Strasznie lipa, jeśli chodzi o jakość, bo sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, ale ma pięćdziesięciokrotny zoom i dysk talerzowy trzydzieści gigabajtów, więc myślę, że na odcinek jako pokaz i opis funkcji, no coś takiego będzie fajne, nie? Niestety padła mi lutownica. Szaman mi podsyłał na, na Discordzie, ale gdzieś zgubiłem to, muszę poszukać i zamówić, bo nie mam. Na tych dyskach sobie zrobiłem w taki sposób, że wkładam sobie coś i to mi od razu grzeje.
Używam go do odzyskiwania danych z takim fajnym małym monitorkiem od mikroskopu. Nieszczęsne kiano z odcinka. Mikroskop. Tutaj mam ten monitor, na którym to wszystko nagrywam. Zakosiłem dziewczynie takie coś, bo robiłem zawiasy w Lenovo. Jeszcze nie wie o tym. Ogólnie większość odcinków nagrywam taką kamerą sportową. Jest to Xiaomi cztery K. Nie nagrywam cztery K na razie, bo mój komputer nie pozwala mi na obróbkę później, bo chodzi to tak tragicznie, że to szok. Ale Full H D w dwudziestu pięciu klatkach daje radę. Kamerka jest fajna, bo ma szeroki kąt. Nie muszę sobie tak jak tutaj właśnie ostrości dobierać, tylko tu mam wszystko ostre i jest gitara. O, no i mój statyw. Tak, i tam jest poduszka, bo to krzesło jest drewniane. I wiecie, co to znaczy. Drukareczka. No i ta ściana. O, tej, tej ściany nie pokazywałem z bliska. Po prostu poprzyklejane na termogluta, żeby płyt nie niszczyć, żeby nie leżały w jakichś skrzynkach. To sobie wiszą. Ta płyta jest fajna, Solteka. Ma fajną soldermaskę. Co to za proc? Athlon. Athlon, Athlon, nie wiem. Jakaś graficzka. Tutaj też jakieś karty graficzne. Tutaj płyta z prockiem jakimś. Co to za procek? Będzie ostrość. F X. Procesor. Płyta gigabajta. I dzięki, że tyle Was przybyło, nowych subskrybentów. Zapraszam Was do oglądania moich poprzednich filmów. Myślę, że coś odpowiedniego dla siebie znajdziecie. No i zapraszam też na mojego Discorda, który będzie w opisie. Tam można się ze mną komunikować, jak i z innymi twórcami, którzy są na moim kanale, tym Discordowym. Trzymajcie się ciepło, bo jest zimno. Cześć!